Tymczasem jesteś dla mnie jakimś chłopcem, podobnym do 100 000 innych chłopców i nie jesteś mi potrzebny. Także i ja nie jestem tobie potrzebny. Jestem dla ciebie tylko jakimś lisem, podobnym do 100 000 innych lisów. Ale jeśli mnie oswoisz, będziemy potrzebowali siebie nawzajem. Staniesz się dla mnie kimś jedynym na świecie. Jeśli coś kochasz, puść to wolno. Kiedy do ciebie wróci, jest twoje. Jeśli nie, nigdy twoje nie było. Nawet w obliczu śmierci przyjemna jest świadomość posiadania przyjaciela. Na pustyni jest się trochę samotnym. Równie samotnym jest się wśród ludzi. Na zawsze ponosisz odpowiedzialność za to, co oswoiłeś. Wiesz, gdy się jest bardzo smutnym, lubi się zachody słońca. Mowa jest źródłem nieporozumień. Człowiek naraża się na łzy, gdy raz pozwoli się oswoić. Straciłeś dla mnie tyle czasu, że poczułem się ważny. Wszyscy dorośli byli kiedyś dziećmi, ale niewielu z nich pamięta o tym. Dla całego świata możesz być nikim, dla kogoś możesz być całym światem. Przyjaciele są jak ciche anioły, które podnoszą nas, kiedy nasze skrzydła zapominają, jak latać. Przyjaźń poznaje się po tym, że nic nie może jej zawieść, a prawdziwą miłość po tym, że nic nie może jej zniszczyć. Jeśli chcesz odejść, to idź. Nie przeciągaj pożegnania, bo to męczące. Zamiast tępić zło, lepiej szerzyć dobro.
Jeśli kochasz kwiat, który znajduje się na jednej z gwiazd, jakże przyjemnie jest patrzeć w niebo. Niektórzy pojawiają się znienacka, mieszają, mącą w naszych sercach, a potem znikają bez pożegnań. Żadne czary, tylko nasza naiwność pozwala byle komu się oswoić.